Postmodernizm swoje złote czasy osiągnął w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. To czas transformacji w Polsce. Naród wyrwał się z rąk komunizmu, aby zaznać nowych realiów. Każdy pragnął wolności i swobody, a te miały przyjść wraz z nadejściem demokracji i kapitalizmu. Postmodernizm powstał na przekór wszechobecnego w tamtych czasach modernizmu. Ówcześni mieszkańcy mieli dość szarej, ponurej oraz prostej architektury. Czas transformacji idealnie wpasował się do zmiany pojmowania estetyki oraz tworzenia unikalnych obiektów. Wspomniana wcześniej wolność i swoboda świetnie oddaje obraz stylu postmodernistycznego w Polsce. Gdy obecnie patrzymy na obiekty ówczesnych lat, widzimy w nich kicz i bezguście. Jednak czy te konstrukcje nie posiadają w sobie czegoś wartościowego? Ikonicznym przykładem tego stylu jest wrocławski dom handlowy Solpol. Zaprojektowany dla właściciela stacji telewizyjnej Polsat przez polskiego architekta Wojciecha Jarząbka. Budynek powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przy ulicy Świdnickiej we Wrocławiu, tuż obok gotyckiego kościoła oraz neobarokowego hotelu Monopol. Przechodząc ulicą można pomyśleć, że budynek Solpolu nijak wpasował się do otaczającej go przestrzeni. Niedosłownie, jednak obiekt nawiązuje do pobliskich zabudowań. Narożna baszta swoim kształtem nawiązuje do kościelnych wież, trójkątne chorągiewki parafrazują średniowieczne sterczyny, a w narożnym wejściu można dostrzec podobieństwa do pobliskiego hotelu Monopol. Początkowo budynek miał być obłożony czarnymi płytami z gresu, tymczasem cięcie kosztów zadecydowało, aby kamień zastąpić blachą. Żywe, jasne kolory nawiązują do ówcześnie panującej mody w reklamie i grafice. Budynek wręcz śmieje się z poważnego modernizmu oraz doskonale ukazuje ducha tamtych czasów. Obecnie budynek czeka rozbiórka. Przez powstanie licznych galerii handlowych dom towarowy Solpol stracił na znaczeniu. Od wielu lat stoi praktycznie pusty. Inwestor nie miał pomysłu na zagospodarowanie budynku, więc postanowiono go zburzyć, a na jego miejscu wybudować nową inwestycję. Obecnie nie wiadomo, jak będzie wyglądać nowy projekt budynku. Do końca lipca ikona polskiego postmodernizmu zniknie z powierzchni Wrocławia.